Na szlakach sportu jesteśmy w Potrzebnej BITE Team. To jest klub, który zajmuje się zaganianiem owiec do zagrody i to jest dyscyplina sportu, która obejmuje zawody na terenie naszego kraju. Magda, dobrze wszystko powiedziałem? Ty jesteś tą, która prowadzi ten klub, ty jesteś tą, która jest z papierami instruktora, a twoja przygoda z zaganianiem owiec do zagrody zaczęła się w Anglii.
Tak, moja przygoda zaczęła się w Anglii. My tak naprawdę trenujemy psy pasterskie i tak to trzeba określić. W Polsce to jest po prostu sport, więc trenujemy sportowo, z takim sportowym zacięciem, natomiast w Wielkiej Brytanii jest to przede wszystkim praca.
Muszę cię zapytać, bo pewnie telewidzowie chcieliby to pytanie również tobie zadać. Dlaczego owce?
Przede wszystkim kochają to moje psy. To jest sport, który one wybrały i to wszystko z myślą o psach.
Czy w Polsce ta dyscyplina sportu ma dużo fanów?
Coraz więcej.
Bo chcemy ją tak naprawdę poznać, chcemy wejść w tę dyscyplinę sportu, która to w tym miejscu w Potrzebnej będzie miała swoje zawody, na które to już Państwa teraz zapraszamy. Kiedy?
Pierwszy weekend września zawody odbędą się w miejscowości Potrzebna, czyli na naszej łące i będzie można zobaczyć zawodników z klasy pierwszej i drugiej.
Magda, jesteś instruktorem i trenerem. Co w tej dyscyplinie sportu jest najistotniejsze?
Myślę, że tak jak w każdej dyscyplinie sportu trzeba mieć duszę zawodnika. Oczywiście trzeba być skoncentrowanym na starcie, trzeba mieć bardzo dobry timing, bardzo szybkie reakcje, żeby temu psu też wydawać dobrze komendy. Musimy pamiętać, że ten sport polega też na precyzji, więc pies prowadząc te owce musi iść określoną linią, trafić w określone bramki. Potrzebna nam jest precyzja, nie tylko posłuszeństwo psa i umiejętności.
Trening bez owiec też trenujesz z nimi i pokazujesz takie?
Nie da się tego trenować bez owiec.
Imperia to jest ten piesek, a drugi i trzeci, bo to są nasi bohaterowie.
Tak. Kafal i Sin.
Nie wszyscy bohaterowie, bo jeszcze masz dwa pieski, ale za chwilę o nich powiemy.
Mhm.
Czy one się czymś charakteryzują, te psy? Który jest najlepszy, który jest najsłabszy, w sensie takim, który się jeszcze uczy, kto ma najwięcej doświadczenia?
No zdecydowanie Kafal jest moim najlepszym psem i to jest mój numer 1. On jest tutaj aktualnie najstarszy w tym gronie i najstarszy z moich psów, które jeszcze pracują. Ma skończone 8 lat. Tutaj mamy jego syna, jest najmłodszy, jeszcze jest w trakcie treningu, ma 2 lata.
Kafal uczy inne psy, czy nie? Jest tak, że on kogoś tam pogania, poprawia i jeszcze i się denerwuje na inne?
Chciałby.
Się denerwuje na inne, że nie potrafią tak jak on?
<laughs> Czasem jest tak, że jeżeli młodszy pies nie potrafi wykonać jakiegoś zadania, to on po prostu wstaje i robi to za niego, pomaga mu.
Mogę Cię prosić, żeby się pokazali, na czym polega ta dyscyplina sportu, bo to jest najważniejsze.
Oczywiście.
W tym programie, proszę Państwa, pokażemy teraz coś, na co Państwa zapraszamy do Potrzebnej we wrześniu. Czyli będziemy za chwilę zaganiać, to znaczy nie ja, Ty, z kafalem i pieskami, kafal i pieski, owce do zagrody.
Tak jest.
Okay? Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od pokazania, na czym ta dyscyplina sportu polega.
Czyli możemy iść z owieczkami, z pieskami tam na teren tego...
Tak, zaczniemy od wypuszczenia owiec na łąkę.
Dobrze, czyli na tą arenę, na tą arenę, zieloną arenę.
I przygotujemy przebieg.
Państwa, ja życzę dużo sportowych emocji, bo naprawdę będziemy oceniali. Kogo będziemy oceniali, to za chwilę się Państwo dowiedzą.
Laj, laj, laj. Powoli. Ringo! Laj!
Teraz oceniana będzie Ania, która ze swoim psem i z innymi psami będzie zaganiała owce do zagrody. Masz tremę czy nie? Jeżeli będzie cię Magda oceniała, która przecież cię chyba nauczyła tej dyscypliny sportu, prawda?
Pewnie, że mam tremę, bo zawsze coś znajdzie, co jest niepoprawne, co trzeba poprawić, więc jak najbardziej zawsze jest trema.
To o to chodzi. Od jak dawna uprawiasz tę dyscyplinę sportu?
Od 3 lat trenujemy z Ringiem. Zaszczepiła nas oczywiście Magda, więc postanowiliśmy ruszyć z owczarnią i no, zrobić przyjemność psom, a przy okazji je szkolić.
Czy Ringo jest pewny? Czy kto wie więcej? Ringo wie więcej o tym, czy ty?
Myślę, że Ringo wie więcej i dalej mnie uczy, i owce też mnie uczą, bo tak się wydaje, że to jest takie proste, ale no trochę trzeba godzin spędzić na tej łące, żeby umieć zobaczyć zachowanie owiec i jak pies na nie odpowie.
Dobrze, traktujemy dzisiejsze wyzwanie, twoje wyzwanie, jako trening, ale we wrześniu jesteśmy tutaj, trzymamy kciuki, żebyś zdobyła jakąś nagrodę.
No ja niestety nie mogę startować, ponieważ są takie zasady, że na swoich łąkach zawodnicy nie startują. Nie byłoby to sprawiedliwe dla innych, ponieważ nasze psy znają tu wszystko, znają owce.
Ania. A, czyli jesteście fair play jako organizator. Ania, trzymam kciuki.
Dzięki.
Do dzieła. Proszę Państwa, zapraszamy. Teraz owce wyjdą z zagrody, psy razem z nimi. Ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Mówią, żebym się odsunął. Odsuwam się i zapraszamy do akcji. Sporo wrażeń i emocji przed Państwem. Pierwszy dzień nam po prostu nie wyszedł, bo rozpadał się mocny deszcz. Magda pamięta, że myśmy musieli stąd uciec, a szczególnie chodziło nam o kamerzystów, operatorów kamer i oczywiście o cały sprzęt.
Tak jest.
Ale dzisiaj mamy piękną pogodę i wracamy do drugiej części w tym samym programie. Przy tej pięknej pogodzie pokażemy trening, zaganianie owiec, zasady na zawodach sportowych, które tu będą w pierwszy weekend września. Pierwszy?
Tak jest.
Tak jest. No i też Państwa bardzo zapraszamy, bo jest to niezwykle pięknie, cudownie. Jest to Jest to widowiskowa dyscyplina sportu, którą możemy oglądać od samego startu do samej linii mety. Będą Państwo słyszeli te gwizdki. Do czego te gwizdki teraz tłumaczę o zasadach.
Dobrze, no to zacznijmy od gwizdków. Gwizdki wyglądają tak, to są specjalne gwizdki pasterskie. One mają tutaj taką dziurkę albo dwie. Służą do tego, żebyśmy komunikowali się z naszym psem pasterskim. To jest nic innego jak wydawanie komend. Możemy wydawać komendy głosowe, czyli takie, które mówimy do psa, albo komendy wydawane gwizdem. Ten gwizdek ma tą zaletę, że po prostu działa na większe odległości.
Dobrze, a zagwiźdź tym gwizdkiem, bo nie będziemy słyszeli. No to spróbuj.
<laughs> Będziemy słyszeli.
Ma specyficzny dźwięk, bo to nie jest taki sportowy.
Akurat mam psa na łące. <laughs>
Zareaguje. Jest. Ten był dłuższy, ten wcześniejszy był krótszy.
To są różne komendy, więc mamy określone dźwięki oznaczające biegnij w prawo, biegnij w lewo, zatrzymaj się albo idź.
Od czego zaczynamy? Tam jest pasterka i co będzie pasterka miała za zadanie, a ty będziesz oceniała przebieg tego treningu, to znaczy konkurencję.
Lie down. Tak, wytłumaczymy, na czym to wszystko polega, pokażemy na przykładzie Ani i Ringo, jak wygląda przebieg klasy pierwszej, tak żeby Państwo mogli w ogóle mieć wyobrażenie tego, co my tutaj robimy.
Ringo to jest piesek.
Tak, Ringo to jest pies.
Zaczynamy. Tam jest Ania i jest Ringo. I teraz jakie jest jej zadanie i Ringo.
Ringo będzie musiał pobiec po owce, przyprowadzić je do Ani. Pod określoną trasą w klasie pierwszej to jest zazwyczaj linia prosta, więc musi trafić w bramkę, która jest ustawiona dokładnie naprzeciwko przewodnika.
Określoną trasą,
Musi też zrobić zakręt, czyli mijamy przewodnika w tym przypadku ze strony lewej na prawą. Pies musi trafić w pierwszą bramkę drive'ową, tak jest.
którą tam widzimy, tak. Mhm.
Później musi zakręt zrobić na drugą bramkę drive'ową. Wszystkie owce muszą się znaleźć w świetle bramki. I jeszcze, żeby było bardziej ciekawie, punktowana jest linia, czyli owce nie mogą iść linią falistą, muszą iść prosto. Nie mogą z tej linii zboczyć, dlatego że za to są punkty karne. I nie mogą się też zatrzymywać na przykład i jeść trawy po drodze. Ten przebieg musi być płynny.
Czyli w tempo to trzeba nie dać im czasu na...
Tak, trzeba w tempo, ale to tempo nie może być też...
Może są łakome, widzę, że trochę podgryzają.
<laughs> To tempo nie może być też za szybkie, bo pies nie może płoszyć owiec. Więc nie chcemy zwierząt zestresowanych i biegnących, tylko bardzo spokojnie, z szacunkiem prowadzone w linii prostej, trafiające w bramki.
Ania, słyszałaś? Masz bardzo trudne zadanie. Gotowi? Jedziemy.
Gotowi.
Ania w tym momencie wysłała psa na outrun.
To dajesz sygnał.
Tak się nazywa dobieg po owce. Musi być możliwie szeroki, tak żeby owce nie zostały spłoszone przed podjęciem. Podjęcie owiec nazywa się lift.
Daję radę.
Daje radę. Owce muszą się zmieścić w świetle bramki.
Czyli pierwsze zadanie wykonane.
Pierwsze zadanie wykonane, teraz muszą dojść do przewodnika i zaraz Ania będzie wykonywać zakręt i nakieruje owce na pierwszą bramkę drive'ową. Musimy powiedzieć o tym, że jeżeli owce miną przewodnika ze złej strony, to niestety skutkuje to dyskwalifikacją.
Punkty karne. Dobra.
Więc Ania musi te owce obrócić i zrobić zakręt w dobrą stronę, czyli ze strony prawej na lewą. Zawsze zakręcamy na pierwszą bramkę drive'ową i pies teraz musi te owce samodzielnie wepchnąć w tą bramkę. Nie mogą się zatrzymać, spuścić głowy na dół i czekać, dlatego że to jest brak płynności przebiegu. Natomiast takie skubnięcie trawy gdzieś po drodze jest ok. To jest owca, owca jest zawsze głodna. Takie rzeczy się dzieją. Chodzi o to, żeby tu była płynność. I tutaj owce były w świetle bramki. Wyglądało to całkiem ładnie. Oczywiście zakręt mógłby być jeszcze bardziej ciasny, żeby ta linia wyglądała lepiej, ale było nieźle. Teraz Ania będzie pchała owce do bramki drugiej.
No, udało się.
Udało im się, tak, to są takie momenty, w których zaciskamy aż zęby.
Ale ten...
<laughs> Pies jest zmęczony. Troszeczkę emocje mu opadły. Musimy pamiętać o tym, że te psy kochają to, co robią, więc emocjonują się bardzo. I czasem te emocje powodują to, że psy nie słuchają się do końca przewodnika. Teraz Ania wykonuje element z klasy pierwszej. Ten element polega na tym, żeby owce stały w środku specjalnego shedding ringu, który jest okręgiem, i mają zamienić się stronami. Najlepiej, jeżeli zrobiliby to tak, żeby stado owiec się nie ruszyło. Przy płochliwych owcach często jest to niewykonalne, ale owce po prostu nie mogą wyjść z wyznaczonego okręgu.
Ale umówmy się, że tak się dzieje teraz. Ale... Okej?
Jest okej, jest okej.
Jeszcze?
Owce nie ruszyły się na tyle, żeby wyjść z tej wyznaczonej strefy, więc jak najbardziej jest to ćwiczenie zaliczone.
Czyli teraz trening zakończony.
Tak.
Dobra, owieczki mogą sobie trawę poskubać. Ania, zapraszam Cię. Chciałbym, żebyś sama się teraz określiła i oceniła w tym, co się działo, ale widzę już po Twojej minie. Zadowolona. Ten drugi trening.
Tak, pomyliłam raz kierunek, pies mnie uratował, więc bardzo mu za to dziękuję. Był troszkę spokojniejszy, troszkę wolniejszy, wymiana strony za blisko owiec i owce się ruszyły, ale ogólnie jestem zadowolona.
Dla mnie fajnie, jak cała rodzina się angażuje. Ja muszę powiedzieć tak, twój mąż, Paweł Wójtowicz, jeździ w wyścigach górskich, Porsche 944 i tam odnosi spore sukcesy. Idź w jego ślady, tego ci życzę.
Dziękuję.
No i teraz tak, Tosia, ty wolisz wyścigi górskie, czy wolisz tę dyscyplinę sportu?
Łąkę.
Przepraszam, że cię pytam, łąkę i zaganianie owiec do pasterza, w tym przypadku do twojej mamy pasterki, bo tak to się nazywa.
Zdecydowanie wolę właśnie przyjeżdżać tutaj na łąkę i patrzeć, jak mama ćwiczy z ringiem i z owcami, ale też chętnie zawsze jeżdżę na zawody taty.
To znaczy, to jest taka nasza mała nadzieja, bo rozmawialiśmy kiedyś właśnie z Magdą i naszym jeszcze przyjacielem, który tutaj z nami jest, Tomkiem, żeby ten sport nie wyginął, to musimy zaszczepić młodzież, więc mamy taką nadzieję, że Tosia gdzieś pomknie w bakcyla i będzie z nami jeździć.
No ale... No dobrze, w takim razie Tosia, trzymam kciuki. Mama, dziękuję ci bardzo za trening.
Ja również bardzo dziękuję.
A ja jeszcze poproszę Magdę, żeby tak naprawdę podsumowała cały ten nasz treningowy czas. Magda, pokazywaliśmy dwa treningi, ale jest jeszcze jedna klasa. Bardzo bym cię prosili, żebyś nam to też pokazała.
Mhm.
Jest to możliwe? Na czym to polega?
Jasne, że tak. Mamy jeszcze dwie klasy tak naprawdę. Jest pierwsza, druga i trzecia. Trzecią nazywamy klasą Open i jest to klasa, w której startują psy w najwyższym stopniu wyszkolenia. Ta klasa różni się niektórymi elementami, oprócz odległości, która jest znacznie większa niż w klasie pierwszej. Mamy jeszcze elementy takie jak dzielenie stada owiec, czyli z 5 owiec musimy wydzielić dwie i pies musi zrobić to z pomocą przewodnika. I <laughs> właśnie owce przebiegły. <laughs> I single, czyli element, w którym pies musi wydzielić jedną owcę ze stada i przytrzymać ją wyraźnie i nie pozwolić jej do tego stada wrócić.
Zaczęliśmy na szlakach sportu w Potrzebnej zaganianie owiec do pasterza, zagrody. To jest konkurencja sportowa. Mam nadzieję, że Państwu się podobała. Jak tak, to zapraszamy kiedy?
Zapraszamy na zawody w pierwszy weekend września.
A co się życzy? Bo w samochodach przyczepności.
Tu się życzy powodzenia po prostu.
Wszystkiego dobrego w takim razie, powodzenia.
<laughs>
Zapraszam na kolejny program.